Pani marszałek, po kilku miesiącach wróciła Pani tutaj na teren placu zabaw w Złocieńcu, w pobliżu ulicy Pomorskiej. Jak wrażenia?
Tak, pamiętam ten moment kilka miesięcy temu, jakby to było wczoraj, kiedy siedzieliśmy tutaj przed tym terenem, który kompletnie wyglądał inaczej. To była pora zimowa, przy stoliku podpisywaliśmy umowę, a dzisiaj możemy naprawdę zobaczyć przepiękny plac, bezpieczny plac. No myślę, że rodzice, a zwłaszcza dzieci, będą zadowolone, a nawet szczęśliwe.
Kolejne wsparcie finansowe, które popłynęło tutaj do Złocieńca.
Tak, tu dofinansowaliśmy w kwocie niewiele ponad 115 tysięcy złotych. No ale widać efekty, naprawdę te pieniądze były bardzo potrzebne. Zresztą tu obok jeszcze stoją stare urządzenia, możemy zobaczyć, jak to wyglądało. No być może ktoś powie, no, kiedyś my się wychowywaliśmy na takich urządzeniach, ale rzeczywiście czasy się zmieniają, zabawki muszą być atestowane, one są droższe. No ale jak widzimy teraz na efekt takiej pracy i tego placu zabaw, który jest jeszcze przepięknie ogrodzony, jest kolorowy, jest bardzo przyjazny, myślę, że naprawdę wszystkie dzieci, które będą tutaj się bawiły, będą naprawdę zadowolone.
Środki unijne właśnie w ten sposób miały być gospodarowane przez samorządowców?
Właśnie to był taki cel, żeby wysłuchać, czego samorządowcy chcą, a samorządowcy musieli się wsłuchać, czego mieszkańcy chcą. A skoro mieszkańcy tutaj tego osiedla wiedzieli, że potrzebują dla swoich dzieci miejsca zabaw, bezpiecznego miejsca zabaw, to tylko chwalić to, że burmistrz wysłuchał prośby. Udało się te pieniądze pozyskać, nie tylko z Urzędu Marszałkowskiego, ale również z własnego budżetu. Pan burmistrz Zacharzewski musiał po takie pieniądze sięgnąć, ale no efekt będzie na lata, więc myślę, że wszyscy będą zadowoleni.
Monika Kuczyńska-Kochana.
Jesteś tu mieszkanką tego osiedla, w pobliżu mieszkasz i za twoimi plecami nowy plac zabaw i stare elementy. Jak ci się podoba ta inwestycja?
Jestem bardzo szczęśliwa i zadowolona dzisiaj, że powstaje takie piękne miejsce. Mam nadzieję, że będzie służyło nie tylko najmłodszym mieszkańcom naszego Złocieńca i że długo, długo nam posłuży. Jest kolorowo, jest pięknie, no, czuję się taka wzruszona, bo to miejsce wiąże się z pięknymi wspomnieniami i cieszę się, że się udała ta inwestycja.
To miejsce może wpłynąć na integrację mieszkańców poprzez budowę tego placu zabaw?
No, mam nadzieję, że też będzie takim wytchnieniem dla mam i nie tylko mam, ale też dla najmłodszych, że znajdą tutaj dużo radości.
Panie burmistrzu, tutaj na osiedlu Pomorskim jesteśmy przy starej huśtawce, a w tle piękny nowy plac zabaw. Jakie tutaj działania przeprowadziliście?
Po raz pierwszy może się okazać, że zadanie, które dotyczy dzieci, może być oddane w Dniu Dziecka, czyli 1 czerwca i tak. I to chyba jest największą satysfakcją, że materializują się takie projekty, tak jak tutaj na osiedlu, bo sygnałów było dużo, że plac zabaw jest tutaj potrzebny. No i jest. Następny będzie też w następnym miejscu przy nadleśnictwie, na Myczkowskiego, tam też pozyskaliśmy teren od nadleśnictwa i w kolejności już mamy następny na osiedlu Gronowskim. Ale tutaj faktycznie przy wsparciu unijnym, przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego. Zadanie zostało wykonane. Koszty widać są ogromne, ale myślę, że zadowolenie młodych pociech będzie naprawdę ważniejsze i nie do policzenia. A otoczenie jest też takie, że jest tu bezpiecznie, spokojnie. Myślę, że też inni mieszkańcy będą to miejsce szanować tak, jak powinni, by inni mogli z niego korzystać.
Wspomniał Pan o środkach unijnych. One mocno pomagały Wam rządzić w tej ostatniej perspektywie?
Jest to mocno nieokreślone, dlatego że środki są poprzesuwane, czyli musimy mieć zadania, które chcemy realizować i zabezpieczać w 100% własne środki po to, żeby one mogły być realizowane, a jest to ryzykowne, a w szczególności w ostatnich latach, przy czasie pandemii, przy znacznym wzrostu kosztów energii, kosztów pracowniczych i w ogóle podwyżek wszelkich. Jest to ogromnie, ogromnie trudne, by przewidzieć to, co jest nieprzewidywalne, ale ten rok jest takim chyba wulkanem rzeczy, które czekały na ustabilizowanie się niektórych sytuacji.